Ale jak mówi nam Księga Gniewu, z ich ust płynęły tylko kłamstwa. Powiedzieli, klęknijcie przed nami, a wszystko będzie wasze. Nie chcieliśmy oddawać im czci. Ich zemsta była straszna i okrutna. Niebieskie diabły uwolniły swoich łowców. Ci bezduszni siepacze strażników niszczyli każde życie, kradli każdy oddech, zatrzymywali każde serce. To jego święty gniew wydał pierwszy owoc czerwonej latarni. On, nasz pan Atrocitus i jego pięć nakazów. Więc światłem czerwonej latarni niech nasza zemsta dosięgnie tych, którzy nas zdradzili. Co wy tutaj wyprawiacie? To wygląda jak jakaś stołówka, gdzie można trzaskać drzwiami? Nie macie szacunku!
Wybacz, kleryku, szukamy dwóch zaginionych strzelców.
Ja poszukam tutaj. Wypatrujcie na ulicy. Wstrzymać ogień! Ufasz mi?
Dobrze zapamiętaj tę lekcję. To właśnie dzieje się z tymi, którzy zbaczają z mojej prawowitej ścieżki. Zilius, kontynuuj.
To może trochę zaboleć.
Dość mnie!
Właśnie złapałem tę zieloną latarnię przy ołtarzu.
No ładnie. Wygląda na to, że Razer nie był jedynym, który przeżył eksplozję kolonii dwunastej. Zatem zielone latarnie trudniej zabić niż myślałem.
A, mistrzu, to mogę odciąć mu głowę?
Twoje imię, żołnierzu?
E, Raf, mój panie.
Możesz zabić tego, którego złapałeś, w tej samej chwili, kiedy zginie Razer.
To zaczynajmy!
Śmierć wrogom Atrocitusa!
A ja, teraz!
Uwaga, przeciążenie bezpieczników. Wycofać się do wewnętrznej strefy.
Po co tu przyszliście? Moje zamiary były jasne. Macie chociaż plan, jak się stąd wydostać?
Niepotrzebny, a ty idziesz z nami.
Zainfekowali nasz reaktor wirusem!
To sztuczka, ty głupcze! Ty!
Krew i furia w kolorze szkarłatu. Potęgę naszą pokażą światu. W bólu i strachu niech sczezną wrogowie, a wszystko, co mieli, niech strawi ogień!
Wiem, że chętnie byś zginął, ale czy masz siłę, żeby żyć dla sprawy? Bo byłbyś teraz naprawdę przydatny. A ja gotowi, stół dla trzech.
Zabij ich! Nie bierz żadnych zakładników.